Hej, siemanko, z tej strony Sderebecki, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie Skeleton Army evo draft, lecz gramy tylko najdroższymi kartami. Widzimy się w grze. Widzowie, dobrało nas. Lumberjack jest droższą kartą oczywiście. Wybieram loga. O Boże, trzy muszkieterki. Może być ciekawy mecz. I niech będzie Poison. Czyli przeciwnik wybiera ewolucję. Będzie bardzo ciekawy draft. Piecyk, dobra. Zacznijmy sobie od piecyka. Z prawej strony. Przeciwnik jeszcze nic nie stawia, likuje eliksir. Firecrackerka. Goblin Drill. Tak, Goblin Drill. Furnace sobie tam słabiutko radzi, ale przynajmniej Firecrackerka zniszczona. Lumberjack. Pekka jeszcze, ojej. A po co to ja postawiałem rage? Przecież by ich zabił. E, trochę nie mam jak się bronić. Trochę, trochę bardzo. No to <laughs> chyba jest po wieży. Oj, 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 niedobrze. Ale nie, leci kontratak. E, Hunter i Fisherman. No to raczej full def będzie. Ale no coś tam zada. Mamy jeszcze Pekkę i trzy muszkieterki do zagrania. Przeciwnik już chyba likuje eliksir. Więc ja sobie teraz zagram Pekką. I zagram ze szkieletonkami wraz z Magic Archerem. No i chyba log zaraz poleci. Aj, czy nie Skeleton Army? No nie, ale zła prediction. Ale zła predykcja. I teraz Skeleton Army. Oj, ale jestem fatalna. To chyba będzie przegrana, bo tak minuta na czasie. Lecz jeszcze może się coś wydarzyć. Jeżeli puści coś drogiego na lewą stronę, to wtedy lecę Lumberjackiem. Nie puścił, ale polecę na wszelki wypadek. Yy, dobra, polecę trzema muszkieterkami wraz z Iwo szkieletkami na Huntera. O nie, Firecrackerka. Nie przykleiła się, nie! Moje Iwo szkieletki. Dobra, e. Trzy muszkieterki żyją. Pekę dostawiam. O nie, on ma maskę ewolucję. Ej, dobrze. Jeszcze żyje. No ja tak jeszcze żyję. Ej, to ma potencjał. To on się przed tym nie obroni, nie ma szans. Chyba że się obroni. Obroni, on potrafi.
On wie co pięć. On wie co pięć. Ale słaby poison jeszcze. Ale dobra, Magic Archer szybko. Nie, to już G G jest. No nie. Przegrana, nawet jeżeli nie, to już na pewno przegrana. Widzimy się w następnej grze. Kolejną grę nam czytało, teraz Freeze lub Fireball. Fireball. Trzeba będzie pamiętać, że ma Freeza. Oj, tutaj takie zagwozdka, ale chyba Skeleton Army wybiorę. A, no rzeczywiście, bo jest droższy, to musiałem. Barbariansy, no i muszę Voida. No, zapowiada się, że jest na razie dość okej. No, przynajmniej nie mam trzech muszkieterek, ale wszystko może się wydarzyć. Lumberjack. Chcę postawię go tutaj. Sparkiego mam. To będzie ciekawy mecz. Nie wiem, czy te archerki były dobrze postawione. Przydałoby się trochę wyżej. One mało zrobią. To, to tutaj Skeleton Army odpowiem. Mm. Aj, nie, to miało być. Dobra, muszkieterkę zostawię. I chyba teraz puszczę z prawej strony Sparkiego. Najpierw muszę sfireballować. Ale dobrze się siądzie. Idealnie. Ja mam Sticky Golema. Oj, to będzie ciekawa rozgrywka. Wydaje mi się, że mogę to wygrać. Sparki. Wywołujemy presję na przeciwniku. Mam Lumberjacka i Sneaky Golema, ale Sneaky Golem raczej mi nie pójdzie dobrze. Bo nie ma jeszcze dwa razy eliksiru. Ale mogę teoretycznie teraz zagrać Lumberjackiem i przesajklować Skeleton Army. No i to trochę dużo zada. Nie! Zapomniałem o tym freezie. On tutaj dołoży te Royal Gianta. Za, za tej muszkieterki lub Night Witchki, ale wydaje mi się, że do muszkieterki dołoży. Dobra, skontrujmy sobie. Przy okazji poleci. A, ta, wiedziałem, że dołożę. Wiedziałem po prostu. I perfekcyjnie ci barbarzyńcy się zdali. Poczekam, aż postawi też Wallbreakersów. Chyba że nie postawi. Wtedy będzie słabiutko. Ej, nawet dużo zadali. Postawił, ale teraz tak postawił, żebym nie trafił w nic. No, słabiutko, ale mam pomysł. Jeszcze zagram Skeleton Army i Golema tak, żeby zblokował się Skeleton Army na koło wieży naszej, mojej. Tak już kiedyś widziałem, jak, że, jak ktoś robił. Ciekawy jestem, czy to by zadziałało tutaj.
Tylko nie wiem, czy to wyjdzie. Jest, udało się. Jest, zblokował się idealnie. Dobra, fireball. Ja cię. Jest! Ej, te szkieletonki tam niszczą wieżę przeciwnikowi. Szkieletonki niszczą wieżę. No. Nie, to jest win. Ale szkieletonki mi wykierowały grę. Ta ewolucja jest mega potężna. On się tam nie obroni. Tutaj Voidem zagram chyba. No, słaby Voidzik, ale to jest G, G dla mnie. Nie, ja przegrałem. Niemożliwe to jest. sto trzydzieści H P na wieży. Widzimy się w następnej grze. Czytało mnie. Teraz bierzemy... Zapisy zabiorę. Oj, trudny wybór, ale chyba na Knighta. Baryłka czy Skeleton Army? Dobra, zagram Skeleton Army, bo mi wykierowała grę, lecz nawet nie wygrałem z tym wykierowaniem. O nie, on ma combo Skeleton... Znaczy, co ja mówię? Goblin Barrel i Rage. No ciekawie, ciekawie bym powiedział. Chyba zagram ze, ze z tyłu. Feniksa puszcza. Zapisy muszę mieć przygotowane, bo on tutaj jakiś push zgaduje, że będzie tworzył z tym Feniksem. Nie, nie tworzy. To tak się tak opuścił Feniksa. Jednak nie chcę tak, o, ale no trochę głupio. Ta, ten rakieta, ta rakieta jeszcze nie trafiła dobrze. Magic Archer ładnie skontrowany. Ja Electro Gianta, a ja wziąłem tego. A ja wziąłem Knighta zamiast Fishermana. On może mi teraz bardzo łatwo skontrować. No chyba, że... Dobra, przesajkluję sobie. Jakby już pierwszy ten do ewolucji. Mm. Tutaj Fisherman. Dobrze. Puszczę Barbarianów i loga. Nie wiem, czy był potrzebny log. Raczej nie. Ale to tak na wszelki wypadek puszczony został. Egze. Z Barbarianami no to nie będzie dobry atak, ale coś może się zdziałać. Nawet nie źle. Ej, coś tam zada. I to bardzo dużo nawet zada. Takie egze to trochę taki słabe egze. Ale dobrze jest. On nie ma prawie wieży. I to wystarczy teraz zapiski. Tylko nie, zapisy nie są do ataku w sumie. Mogłem je w sumie zostawić. Bo on ma, zgaduję, że Sneaky Golema, bo tak grał, więc zgaduję, że ma z Golema, bo nie do końca ma żadnego tanka, co byłoby dość dziwne, jeżeli miał jednego minimalnie tanka, bo wybrał mi Electro Gianta, z Electro Giantem chyba musi być jakiś tank. Kiedyś tak było, przynajmniej tak mi się wydaje.
Ale nie wiem, nie będę was kłamał. Tutaj dwa razy eliksir jest, to chyba za, pu, zacznę robić, tworzyć push. Tam nie ma wieży już. Nie wiem, ten przeciwnik trochę głupie decyzje podejmuje. O właśnie, Skeleton Army ja mam Evo. Ej, to on się tego spodzie- nie spodziewa. Jakby spo- mógł się spodziewać, ale on teraz... Chwila, teraz przesajkluję sobie loga chyba tam, żeby zniszczyć mu wieżę. No ale on tutaj nie ma już, nie ma już wieży na pewno. I jeszcze Freeze dam. A w sumie nie wiem po co, ale on to jest chyba, to jest już chyba wygrana, on tego nie obroni. I jeszcze te Evo Skeleton Army niszczy wieżę. Boże. Ale te Skeleton Army Evo jest tak potężne. To widzimy się w następnej grze. Dobrze, widzowie, jesteśmy w następnej grze. E, wybieram Skeleton Dragony. Barbarian Barrel. E, oj. E, Rocketa. I Skeleton Army. Ewolucję, bo to już po wcześniejszych widać, że grach widać, że czasami muszę po prostu tak Skeleton Barrelka wykierować. O, mam Berserker i Pekkę. O jacie. Jaki mam drogi deck. On to wydaje mi się, że dość dobrze skontruje. Czy ja chcę się pozbyć tego Dart Goblina, bo on jest bardzo denerwującą kartą. I jeszcze mi się nie udało. No, mm, dobra, odpowiem Dark Prince'em, że tak bardzo opóźniono. Ale no nie miałem, nie wiedziałem, kim odpowiedzieć. Piękna Pekka i Berserker, on tego nie obroni, chyba że w, w jakimś Princem czy coś w tym stylu. No i oczywiście ma Prince'a. Wow. No nie, <laughs> on już jest po grze. Skeleton Army jeszcze, żeby dobić jego starania tym Elixir Golemem. I jeszcze dodajemy balona. No i koniec gry. Widzimy się w następnej grze. Widzowie, jest kolejna gra. Wybieram yy, Zapa. Yy, yy, Royal Gianta. No, będzie ci... oczywiście ewolucję szkieletonków, no i niestety muszę Rocketa. Cóż. Ciągle mam takie karty, że są o, o tym samym lub bardzo zbliżonym ym, tym koszcie i nie, ten taki challenge trochę tak nie działa, ale może się to zmieni. Guardsami chyba odpowiem na tego Prince'a. Oj, chyba nie odpowiem Guardsami.
Dobra, i rzucę tutaj, żeby ich odciągnąć. Oj, nie będzie to najlepsze. Barbariany szybko muszę dać. Ej, dobrze nawet się wykontrowałem. Ale jestem gorzej eliksirowo. Mother Witch mam. Ciekawe, czy on coś... Ja ci ja mam, jakie ja mam drogie karty. No sobie gram najdroższymi dekami. Nie dziwię się. Giant Skeleton. Szkoda, że nie z klonem. Przydałoby się to. Mam postawę Giant, Royal Gianta, znaczy Goblin Gianta. Guardsy. Wydaje mi się, że załatwią sprawę. Oczywiście przesajkluję kolejny raz do ewolucji. O, ja ci nie, tylko nie ta Battle Healerka. Dobra, pięknie zdefowane. I chyba zaraz tutaj, jeżeli się pojawi Mega Knight, co, co tak mi się wydaje, że teraz będzie ten... Nie, nie ma żadnego charakterystycznego dźwięku Mega Knighta. Ale on już nie ma wieży, to przynajmniej. Może na... Nie, nie ma wieży. Proszę, wybuchnij akurat. Jest. No ja na tą stronę to chciałem, poszłam Mother Witch, ale okej. Postaram się jakoś to ugrać. On teraz puści tutaj na dwieście procent, puści tutaj Mega Knighta. A jeżeli nie, to się poddał. Dobra, to szybko atak. Zanim jeszcze puści Mega Knighta. Szybko. Evo Skeleton Army. No i jest winek. Bardzo pięknie. Przechodzimy do kolejnej gry. Widzę, jeżeli dotarłeś do tego momentu filmu, to pamiętaj, że jeżeli film Ci się podoba, to zalajkuj i zasubskrybuj kanał, bo mnie to bardzo wspiera i motywuje do nagrywania nowych filmów. Bez przedłużania, z góry dziękuję, oglądajcie. Się nam załadowała. Yy, oczywiście muszę wybrać Dark Prince'a. Teraz mogę wybrać Arrowsy, jeżeli będzie miał Skeleton Army, to mi się przydadzą, a jeżeli nie i ja będę miał, to on nie będzie miał jak ich kontrolować. Muszę Wizarda. I chyba Fire Spirita wezmę. Proszę, żeby mi dał Skeleton Army, bo wtedy on nie ma jak kontrować to, a jeżeli on będzie miał, to ja mam jak kontrować, więc wszystko dobrze. Dobra, dał mi, jest dobrze. Przesajkluję sobie już. Ej, no i te szkieletonki nawet obronił jeszcze Minera, no co zawalił. Nie, potężne. Fire Spirycik jeszcze na przykład na jakiegoś tornado. Ale mi są tornado, on ma już po grze. To jest już wieża, no nie mogę, jak łatwo się... Jak ludzie tutaj są tacy słabiutcy trochę na tym challenge'u. Wcześniej jak grałem, to nie było tak łatwo. To ja zostawię chyba ich. Dobra. Tutaj na atak już przygotowane, żeby nie wypuszczać eliksiru. Skeleton Army idealnie.
Znowu Poison, ale źle postawiony. Chyba że chciał tylko zniszczyć szkieletonki. Ale Poison chyba też kontruje tego yy, Skeleton Army Evo. Więc może być ciekawie. No tam Dark Prince mi się przykleja do wieży. Jest dobrze. No nie mam prawie same budynki. Mortara ofensywnego zagram. Zagram Wizarda. I jeszcze Skeleton Army. Evo. No nie, źle idziesz, źle idziesz. Nie wygląda to za dobrze. On coś zaraz tutaj postawi, oczywiście. No i dobrze postawił, ale dobra. On, on nie wiem, on coś gra chyba samymi spellami, bo coś tak. A nie, rzeczywiście zapomniałem o Dark Prince. On ma Bats ewolucję, głupio trochę, bo ja ma Rosy. Ale nie musiałem ich używać, to by nic nie dało. A może jakby ten miał Nerf Miner. Widzowie, trzeba... Piszemy wszyscy do Supercella, żeby znerfili Minera. Za potężna karta. Nerf Miner. Ale szykuje się atak słaby. Ale coś działa przynajmniej. On nie ma raczej wieży już, a może nawet króla? Nie wiem, jak coś słabych ludzi spotyka. Widzowie, kończymy ten odcinek. Do zobaczenia w następnym.